Na początek jednak Piła i osiemnastolatek, który zbierał materiały z dziecięcą pornografią. Udało się go zatrzymać dzięki mieszkańcowi Wrocławia, który trafił na ogłoszenia młodego mężczyzny w sieci i zawiadomił policję.
Mężczyzna trafił prosto do policyjnego aresztu, usłyszał zarzut z artykułu dwieście dwa paragraf cztery a kodeksu karnego, który mówi, kto sprowadza, przechowuje lub posiada treści pornograficzne z udziałem małoletniego poniżej lat piętnastu. Zatrzymany mężczyzna to osiemnastoletni mieszkaniec Piły. Wobec mężczyzny prokuratura rejonowa w Pile zastosowała środek zapobiegawczy w postaci dozoru policji.
Policjantom z Piły we współpracy z Wydziałem do Walki z Cyberprzestępczością z Komendy Wojewódzkiej bardzo szybko udało się namierzyć autora ogłoszenia. W trakcie przeszukania mieszkania śledczy zabezpieczyli komputer podejrzanego. Po sprawdzeniu dysków ujawnili między innymi pliki z pornografią dziecięcą. Teraz osiemnastolatkowi grozi do pięciu lat pozbawienia wolności. Zrujnowany